Witam wszystkich na kanale Inwestowanie Indywidualne. Kolejny odcinek z serii krótkich analiz sytuacji na wykresie i spojrzenie na Allegro. Allegro, które chciałoby się powiedzieć, że stoi w miejscu, bo w sumie kiedy na wykres nie spoglądamy, no to kurs jest w podobnym, w podobnych wartościach. Zazwyczaj są to okolice trzydziestu dwóch, trzydziestu trzech złotych. No a rzeczywiście, kiedy spojrzymy na wykres, no to od czasu tej luki z mniej więcej połowy czerwca do dnia dzisiejszego rzeczywiście kurs porusza się w takim zakresie trzydzieści jeden dwadzieścia, trzydzieści trzy czterdzieści. Była jedna próba wyjścia z tej, no jakby z takiego ruchu bocznego. Jedna próba wyjścia zakończona niepowodzeniem. Tak właściwie pierwsze wyjście dość dynamiczne do okolic trzydziestu sześciu złotych. Szybki powrót w stronę linii kanału. Co ciekawe, udało się obronić za pierwszym razem te wzrosty. No i po takim chwilowym zawahaniu druga próba podejścia w okolice trzydziestu sześciu złotych. No i ponownie nieudana, taki jakby mini podwójny szczyt nam się tutaj na wykresie utworzył. Kurs tym razem już od linii kanału, od tej zielonej najwyższej linii nie odbił. Znaleźliśmy się pod nią. Próba jeszcze powrotu obserwowana tutaj dwudziestego piątego sierpnia i sesje kolejne do trzydziestego pierwszego sierpnia i od przełomu właściwie sierpnia i września rozpoczął nam się taki mocniejszy spadek trzysesyjny, który doprowadził walor do właśnie okolicy trzydziestu jeden złotych z groszami. No aktualnie prawie że w miejscu kurs się porusza, niewielka, może, może nie tyle niewielka zmienność, bo w trakcie sesji ta zmienność bywa, bywa dość ciekawa, chociażby ta świeczka z szóstego września, proszę spojrzeć, ale jednak koniec końców te wartości na zamknięciu no, nie są jakieś zbyt duże, często poniżej jednego procenta w jedną czy w drugą stronę to się odbywa, chociażby sesja dzisiejsza raptem trzydzieści trzy setne nad kreską, ale i niewielka zmienność towarzysząca ogólnie całej sesji i poziom trzydziestu dwóch złotych osiągnięty. W którą stronę kurs będzie podążał? No, biorąc teoretycznie pod uwagę dojście do takiego środkowego punktu kanału, te trzydzieści jeden z groszami już przeze mnie wspomniane, biorąc pod uwagę na wskaźniki, jakie były obserwowane wtedy właśnie w tym podczas tego dojścia, no to to odbicie jak najbardziej ma charakter zarówno techniczny, no, jak i też taki, myślę, wyczekiwany przed inwe-, przez inwestorów pod kątem większego, pod kątem większego ruchu, tak jakby walory zbierały się do jakiejś kolejnej próby. Oczywiście, tak jak już powiedziałem, te ruchy na razie bardzo nieśmiałe, praktycznie niezauważalne. Brakuje jeszcze nawet sporo do osiągnięcia górnego ograniczenia, te trzydzieści trzy czterdzieści, o tym poziomie mówiłem na początku. No, czy wyniki finansowe w przyszłości mogą tutaj z kursem coś większego zrobić? Myślę, że tak i to zarówno w jedną i w drugą stronę. Ta reakcja w przypadku Allegro może być mocna. No i ja tutaj osobiście uważam, że gdyby spółka zaskoczyła nas czymś pozytywnym, to te wzrosty wtedy będą miały naprawdę, myślę, no, szybki i dynamiczny charakter. Pytanie też, czy jeszcze przed, przed takimi wzrostami uda się nam zbliżyć, chociaż nie mówię o wyłamaniu, ale chociaż zbliżyć w stronę trzydziestu trzech czterdziestu i ten wzrost będzie się budował, może jakieś niewielkie wyłamanie zostanie zauważone. Czy ten kurs dalej będzie podążał tutaj powiedzmy między trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści dwa pięćdziesiąt, niewielka zmienność i potem kilka sesji z dynamicznym wzrostem i na przykład będziemy obserwować coś podobnego do tego wyjścia, które było na początku maja. Wtedy proszę spojrzeć, zawahanie, kilkusesyjna walka z zieloną linią, z górnym ograniczeniem kanału i dynamiczne wyjście ponad trzydzieści osiem złotych udało się wtedy osiągnąć. Myślę, że teraz scenariusz mógłby być bardzo podobny i ja osobiście czegoś takiego się spodziewam. Oczywiście, jeżeli wszystko tutaj będzie pozytywne, żadnych negatywnych zaskoczeń nie będzie. Jeżeli negatywne zaskoczenia będą, no to tutaj spodziewałbym się niestety spadków, spadków na początek w okolice oczywiście okrągłego poziomu trzydziestu złotych. Co niżej to jeszcze nie chcę mówić. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Trzeba być nastawionym pozytywnie do spółki Allegro. Może coś ciekawego tutaj się będzie działo. No oczywiście w takich sytuacjach jak teraz, gdzieś tam inwestowanie teoretycznie niesie ze sobą ciut większe ryzyko, no bo ta zmienność może być większa, ale inwestowanie to jest zawsze, inwestowanie zawsze wiąże się z ryzykiem i o tym należy pamiętać. Także już na koniec takie podsumowanie. Ja osobiście spodziewałbym się niewielkiego jeszcze ruchu wzrostowego, może w stronę trzydziestu trzech złotych, a następnie, jeżeli wszystko będzie dobrze, tak jak już wspomniałem, ja oczekuję sytuacji zbliżonej do tej z maja. Zresztą takiego wybicia spodziewałem się już tutaj w połowie lipca, kiedy ten kurs zachowywał się bardzo podobnie, również kilka sesji walki z tym górnym ograniczeniem i co prawda wyjście rzeczywiście było, jednak typowe wyjście bez sił, dwie, trzy sesje ze wzrostem. No, nadzieje oczywiście były, ale już gdy ta druga próba również była nieudana, mówię o tej świeczce dokładnie z dziesiątego sierpnia, no to to zadecydowało o tym, że na razie na dalsze wzrosty, na chociażby dotknięcie tego szczytu z poprzedniego wybicia nie ma szans i kurs ponownie, ponownie z dużym prawdopodobieństwem wróci poniżej tej, poniżej tego górnego ograniczenia. Jak będzie teraz, zobaczymy. Dajcie znać, co sądzicie o Allegro, a w tym materiale to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i zachęcam oczywiście do komentowania, oceniania i do subskrybowania kanału. Do usłyszenia. Cześć!